Babeczki z owocami i czekoladą były zwieńczeniem warsztatów prowadzonych przez Koło Gospodyń Wiejskich Brzozowy Zakątek, które odbyły się w Dąbrowskim Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Zajęcia zorganizowano w ramach programu Działaj Lokalnie i były skierowane do dzieci w wieku od 6 do 10 lat.
Mieliśmy okazję robić babeczki. Dzieci mogły same dodawać kolory, ponieważ mieliśmy barwniki spożywcze, co dawało im dużą frajdę. Mogliśmy robić różne wzorki. I teraz czekamy, aż babeczki się upieką i będziemy mogli je dekorować.
Takie zajęcia kulinarne to nie tylko dobra zabawa, ale również sposób na poszerzanie zdolności manualnych.
Dużo samodzielności, bo myślę, że jednak połączenie różnych składników, mieszanie co do czego, to jest duża umiejętność, już nawet pomoc dla mamy w kuchni. To nasze kolejne zajęcia, już jedne mieliśmy okazję prowadzić piekąc pączki i dzieci również brały bardzo chętnie udział i teraz również jest bardzo duża frekwencja, z czego jesteśmy dość zadowoleni.
Mali uczestnicy warsztatów dzielnie radzili sobie z postawionymi zadaniami, chętnie zagłębiając się w świat kulinariów.
Trudności o dziwo żadnych nie było, a radość dodawanie barwników do ciasta, ponieważ ciasto zaczęło nabierać różnych kolorów. Babeczki zostaną oczywiście ładnie udekorowane i dzieci będą mogły same je spożyć. Następne zajęcia mamy już za tydzień ze troszeczkę starszą grupą dzieci, a raczej już młodzieżą. Będziemy robić pierożki i jeszcze jakieś rękodzieło.